Dzień dobry kochani, w kolejnym odcinku kręcimy nieruchomości.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzisiaj pokażemy Wam dom marzeń, a za nami trzystumetrowe wnętrze, które razem z nami za chwilę zobaczycie.
A ten dom znajduje się w miejscowości Wilga, około pięćdziesiąt kilometrów od Warszawy. My już ten dom widzieliśmy i zrobił na nas absolutne, oszałamiające wrażenie, więc chodźcie z nami, pokażemy Wam go.
Zapraszamy.
Powierzchnia użytkowa domu to dwieście siedemdziesiąt pięć metrów kwadratowych plus piętnaście metrów kwadratowych piwnica. Powierzchnia działki trzy tysiące dziewięćset dziesięć metrów kwadratowych. Mamy tutaj sześć pokoi, z czego pięć to sypialnie. Taras o powierzchni pięćdziesięciu ośmiu metrów kwadratowych.
Całoroczny letniskowy dom marzeń. Nuta duńskiego hygge w otoczeniu polskich lasów sosnowych. Idealne miejsce do ucieczki od miejskiego zgiełku i tempa życia.
W otoczeniu lasów sosnowych Wilgi właściciele postanowili stworzyć miejsce, do którego pragnie się wracać i zostawać na dłużej. Luksusowe miejsce do wypoczynku, które swoim charakterem nawiązuje do otaczającej go przyrody, czyli dużo drewna oraz świetny, funkcjonalny układ do życia i przyjmowania gości. Dom okazał się rajem dla rodziny i przyjaciół.
Odwiedzając to wyjątkowe miejsce nie można oprzeć się atmosferze relaksu i wszechobecnego spokoju w bliskości z naturą. Wow! No tak, no to można nazwać domem letniskowym.
Ale to robi wrażenie. Takim skromnym domem letniskowym.
Skromnym, skromnym, weekendowym na pewno.
Tak, wchodzimy do skromnego salonu połączonego z aneksem kuchennym, który ma bagatela sto trzydzieści dwa metry kwadratowe.
I pięć metrów wysokości.
pięć metrów wysokości i zobaczcie, ile tu jest światła dzięki tym oknom tutaj w suficie, dzięki tym oknom tutaj na taras mamy bardzo, bardzo, bardzo dużo światła w tym domu. Ja bym chyba nie używał określenia domek letniskowy odnośnie akurat tej nieruchomości. To był taki żart z naszej strony.
To jest pełnoprawny dom, całoroczny, pełnowartościowy, świetnie wyposażony.
Pełnowartościowy.
No, jak tutaj weszliśmy za pierwszym razem, no to wiecie, kopary do samej ziemi. Byliśmy i jesteśmy nadal zachwyceni tą nieruchomością, bo chyba w tym roku, jak na razie, to jest numer jeden spośród wszystkich nagrywanych przez nas nieruchomości.
Dokładnie, tym bardziej, że dom jest z dwa tysiące szesnastego roku, a wygląda, jakby tutaj tak naprawdę dopiero co y, ostatnie meble wjechały. Jest w idealnym stanie, a jest oczywiście użytkowany. Właściciel wymyślił sobie to w taki sposób, że dom tak naprawdę rozpościera nam się na dwa skrzydła. Po lewej stronie mamy tą część prywatną, znaczy bardziej taką dla, po naszej lewej, dla właściciela i, ro-, i jego rodziny, a po prawej stronie część dla gości.
Po naszej lewej tutaj.
To ja pokażę Wam tą część dzienną, tą, y, gdzie przebywa właściciel, jak przyjedzie.
A ja pokażę Wam kuchnię i pokażę Wam część dla gości.
To chodźcie. Jak widzicie, koncepcja domu to koncepcja otwarta, otwartej przestrzeni. To oznacza tyle, że tak naprawdę na wyciągnięcie ręki czy w ogóle wzroku naszego mamy całą przestrzeń od razu jak na dłoni. Widzimy jednocześnie i salon, i kuchnię, y, i jadalnię. I my tutaj, będąc w tej części salonowej, y, mamy dużą kanapę, na której można odpoczywać. Tutaj mamy oczywiście wersję telewizora, ale też mamy wersję ekranu, który się wysuwa i możemy obejrzeć sobie film prawie jak w kinie. Właściciel jeszcze wymyślił tutaj bardzo ciekawą rzecz, bo dzieci siedzą sobie na specjalnym siedzisku. Każdy z nich ma swój stoliczek, który stoi tam i może sobie skorzystać z jakichś przekąsek. Oprócz tego mamy oczywiście kominek. Wszystko jest bardzo funkcjonalne, bardzo jednolite. W ogóle zobaczycie, że naprawdę dom jest bardzo przemyślany. Tutaj wszystko jest spójne. I zaraz po tym, jak obejrzycie kuchnię, zabiorę Was do prywatnej sypialni.
Jak tak patrzę na tą kuchnię, to myślę sobie, że z założenia właściciele, budując ten dom, zakładali, że będzie to miejsce, do którego będą zapraszali swoich znajomych, przyjaciół, może jakichś kontrahentów biznesowych. Popatrzcie choćby na ten stół. Na dziesięć osób. Popatrzcie na tą kuchnię, jaka jest duża, jak dużo jest blatu. Tutaj, miejsc, tutaj mamy bardzo dużo miejsca, gdzie możemy gotować, przygotowywać posiłki. Kuchnia oczywiście w kolorach e, identycznych jak reszta domu, zbliżonych do kolorów drewnianej podłogi. Wszystko tutaj zresztą mamy zrobione w drewnie. Poza miejscami, gdzie są szafki kuchenne, poza miejscami, gdzie jest zmywarka, lodówka i tutaj sprzęty A G D. W wyspie zainstalowano płytę indukcyjną Siemensa, a przede mną jest okap Miele, który wyjeżdża sobie do góry. Tuż obok kuchni znajduje się piwnica, około piętnastometrowa, a za wejściem do piwnicy znajduje się część dla gości, którą Wam teraz pokażę.
No to zobaczmy tą część dla gości, zaraz za kuchnią. Pierwsza sypialnia, oczywiście z łazienką. Duże okno w przedpokoju, które dodaje nam tutaj dużo światła. Druga sypialnia też oczywiście z łazienką, a my wchodzimy do trzeciej, największej sypialni dla gości z dodatkowym oknem od strony południowej, także bardzo dużo światła. Oczywiście też łazienka. No i zwróćcie uwagę na wysokość, bo tutaj w tej części gościnnej wszędzie właściwie w tym domu mamy prawie pięć metrów, a może nawet i więcej wysokości. Wychodzę na taras.
Jestem, jestem i zapraszam Was do sypialni. To, co tutaj w tej sypialni urzeka, to to łóżko. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć ludzików może jednocześnie spać w jednym łóżku. Prosto z sypialni najpierw wskakujemy do garderoby. Jak tu jest miękko, to jest magia dla stóp. Zresztą zobaczcie, jak funkcjonalna jest ta garderoba. Tutaj wszystko można zmieścić. Każdą rzecz, każdą dodatkową pościel, kołdrę, wszystko tutaj zmieścimy. A oczywiście obok wszędzie są przesuwane drzwi, co też jest bardzo, bardzo funkcjonalnym rozwiązaniem, bo to nie zajmuje miejsca. A tutaj mamy dookoła korytarzem idziemy do części dziecięcej. I tutaj mamy dwa jeszcze dodatkowe łóżka i dodatkowy gadżet dla dzieci. Zjazd po rurze. Wybaczcie, ale nie znam aż tak dobrze się na takim zjeżdżaniu, więc nie będę próbowała. Mogłoby to wyjść kuriozalnie, więc nie będziemy może tego robić. Ale dzieciaki podejrzewam, że są mega zadowolone i szczęśliwe, jak tylko wbiegną po tych schodach i zjadą sobie kilka razy. Takim punktem łączącym tak naprawdę sypialnię dziecięcą z sypialnią rodziców jest przestronna łazienka z cudownym rozwiązaniem. Bardzo, bardzo mi się ostatnio podoba to rozwiązanie. Wbudowana w podłogę wanna. Oczywiście dwie umywalki, dodatkowo prysznic, duże lustro, tak żeby każdy z nas miał przestrzeń do tego, żeby sobie z niego skorzystać. No i jesteśmy z powrotem w sypialni, z której od razu wychodzimy na taras. No i jak widzicie, tutaj już znajdujemy się w innym świecie, w takim, którym naprawdę można odpoczywać. Zobaczcie, jak ten pan sobie tutaj pięknie odpoczywa.
Zrobiłem dla Ciebie kawę.
Dziękuję.
Wcale nie odpoczywam, ciężko pracuję tutaj.
Oczywiście.
Dom ma kształt litery U, a w środku znajduje się pięćdziesięcioośmiometrowy taras, który w wiosennych i letnich miesiącach jest atrakcyjnym przedłużeniem wnętrza. Dzięki niemu mamy okazję spędzić więcej czasu na świeżym powietrzu, poczuć ciepło promieni słonecznych, powiew wiatru, przestrzeń oraz doświadczyć luksusu. Cały taras wyłożony został deską z drewna egzotycznego Bangkirai, która jest twardym gatunkiem drewna, idealnym na tarasę, także dzięki swoim właściwościom świetnie sprawdza się w naszym polskim klimacie. Na tarasie mamy również jacuzzi. Słuchajcie, ponieważ jesteśmy w lesie sosnowym, a trawę, którą tutaj widzicie, no to to nie jest trawa z lasu, umówmy się. To jest specjalna trawa, o którą trzeba specjalnie dbać, ale za to naprawdę cieszy oko, jak żadna inna. No i w ogóle klimat tutaj jest tak urokliwy.
Na terenie działki znajduje się domek dla gości z dwiema sypialniami i łazienką. Idealne miejsce do umiejscowienia dzieci, które będą miały własny świat w tym bajkowym otoczeniu. Dalej na działce mamy kort do gry w padel tenisa o wymiarach dwadzieścia na dziesięć metrów. Palenisko do ogniska, domek gospodarczy. Na całym trawniku zainstalowano automatyczny system nawadniania. Za nami domek dla gości, a ja chciałem zwrócić uwagę na jedną waszą rzecz, bo ja każdą nieruchomość, którą nagrywamy, oceniam też pod kątem sprzedażowym i pod kątem przygotowania jej do sprzedaży. Tutaj jest idealnie, zwróćcie uwagę, trawnik jest ścięty, wyczyszczony, wszystko wygląda schludnie, wszystko wygląda czysto, w każdej chwili możemy przyprowadzić klienta. I tak ma właśnie wyglądać każdy przygotowany do sprzedaży dom. Bo wiecie, że jeżeli sprzedajemy dom, to tak naprawdę to pierwsze wrażenie jest robione dwa razy. Pierwszy raz, jak klient przekracza bramę wejściową, bramkę, furtkę i wchodzi na działkę. Wtedy patrzy na to, jak wygląda działka. A drugi raz, jak przechodzi przez drzwi wejściowe i wchodzi do domu. Dom ma powierzchnię użytkową dwieście siedemdziesiąt pięć metrów kwadratowych. Piwnica, w której znajduje się kotłownia i piwniczka na wino, to dodatkowo piętnaście metrów kwadratowych przestrzeni. Całość wykończenia, aż po najmniejszy szczegół, z dbałością o jakość. Kwintesencja stylu i ponadczasowości. Dom wybudowany w konstrukcji drewnianej, z użyciem najwyższej jakości materiałów konstrukcyjnych oraz wykończeniowych. We wnętrzach królują takie marki jak sprzęty Miele w kuchni, elementy wyposażenia duńskiej marki V I P, oświetlenie marki Aquaform i Berker, nagłośnienie Bosse na tarasie.
Wnętrze domu, rozmieszczenie pomieszczeń i ich aranżacja oraz przeznaczenie jest w każdym szczególe przemyślane. Jest wygodnie i funkcjonalnie. Każda sypialnia, a jest ich łącznie pięć, ma własną łazienkę. Sercem domu jest salon z aneksem kuchennym o powierzchni stu trzydziestu dwóch metrów kwadratowych. Dom łączy w sobie koncepcję otwartego planu, pozwalającą na płynne połączenie poszczególnych pokoi oraz ogrodów spójną, przenikającą się całość.
Kochani, jeżeli marzycie o cudownym wypoczynku ze swoją rodziną, przyjaciółmi, dalszymi czy bliższymi, to to miejsce wydaje się być bardziej niż idealne. Bardzo, bardzo je polecamy. Link do całej oferty macie pod filmem.
I tam znajdziecie też cenę i wszystkie informacje dotyczące tej nieruchomości. Bardzo Wam dziękujemy za to, że byliście dzisiaj z nami. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jak Wam się ten dom podoba. Dajcie łapkę w górę, jeżeli materiał Wam się podobał. I zapraszamy na kolejne nagrania na Kręcimy Nieruchomości.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.